Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. A dzisiaj długo obiecany, dawno i oczekiwany chyba przez niektórych test dwóch klimatyzatorów symultanicznie, bo one są zawieszone u mnie w domu po przeciwnych ścianach tego samego pomieszczenia. Jeden to jest teraz widoczny Mitsubishi L N, a drugi to jest Cooper and Hunter Arctic. I cóż, no niestety nie jestem w stanie zrobić nic bardziej wiarygodnego jak to, tylko żeby je razem puścić i analizować zużycie prądu, jakie, jakie zaobserwuję zresztą na aplikacji Tuya, czyli gniazdka z pomiarem prądu. Wiem, że nie są one dokładne, ale jedyny taki sposób mam dzisiaj na to, żeby to przetestować, te dwa klimatyzatory. Też e, proszę mi wybaczyć, że testowi poddaję tak różne klimatyzatory klasy premium i klasy, nazwijmy to nie premium, e, ale po prostu takie mam. Wiele osób jest zainteresowanych tanimi klimatyzatorami do, do grzania. Mam nadzieję, że nikogo nie zniechęcę, chociaż wydaje mi się, że test jest z góry do przewidzenia, ale y, chciałbym przeprowadzić co najmniej dwa takie testy. Jeden to jest w tej temperaturze, jaka teraz jest, to jest około czterech stopni na zewnątrz, to było widać na aplikacji z pompy ciepła, a drugi za kilka dni ma być trochę chłodniej, więc bym przetestował to przy, przy temperaturze minusowej. Niestety nie sprawdzę, nie zmierzę, ile, z jaką efektywnością będą pracowały te klimatyzatory, czyli jaką dadzą, ile ciepła wpuszczą do, do domu, czyli wyprodukują, a jedynie ile mogą tego ciepła, ile mogą prądu zjeść. I zacznijmy od przedstawienia klimatyzatora Cooper and Hunter. Nazywa się on Arctic. Urządzenie stworzone do pracy w trybie grzania przy niskich temperaturach zewnętrznych sięgających minus dwadzieścia pięć, tak mówi ulotka tego urządzenia. Wyposażone jest w grzałkę tacy ociekowej oraz w grzałkę karteru. No, oprócz tego jonizator powietrza i żaluzję w tą i w tamtą. Także tak on się przedstawia, czyli ma on mieć tą moc swoją do minus dwudziestu pięciu i wydajność nominalna na grzaniu to jest dwa i osiem kilowata, od zero czterdzieści pięć do czterech i dwóch i pobór mocy nominalny sześćset dziesięć watów, minimalny sto sześćdziesiąt, maksymalny tysiąc pięćset.
No w praktyce te sześćset dziesięć zdarzało się, zdarzało się trochę więcej, natomiast przeważnie, no to zresztą Państwo zobaczycie później, jakie tam jest zużycie. I to jest e, pierwszy klimatyzator. Drugi, no to oczywiście klasa premium, e, premium wyższa, czy no, najwyższy model w Mitsubishi Electric Diamond, ale zajmijmy się, nie będziemy się tam zajmowali teraz, że ma jonizator i tak dalej, plazmowy. E, seria M S Z L N dwadzieścia pięć i teraz tak, moc na grzaniu trzy i dwa kilowata od zero przecinek osiem do pięciu i czterech, minimalna, maksymalna. Pobór no, mocy ma podany zero przecinek pięć, pięćset osiemdziesiąt watów i klasa od minus piętnastu do plus dwudziestu czterech i co jest klasa efektywności energetycznej A z trzema plusami. Tamten kuperek miał A z jednym plusem i on nie ma ani tacy ocie-, ogrzewanej tacy ociekowej, ani grzałki karteru. Producent deklaruje, że do minus piętnastu można nim grzać. Na ekranie widać już zużycie prądu. Jest to na, na telefonie, tak jak teraz będę widział, przestawiam się na kuperka. Będzie to druga od lewej pozycja w pasku tym pomarańczowym, wskazująca, ile on pobiera w tej chwili wat. I tak będzie cały czas. Warto zobaczyć sobie, jak to wygląda, jeżeli, jeżeli, jeżeli będziemy, będziecie Państwo obserwowali ten długi film. W tej chwili ta wartość spadła, widać, do dwucyfrowej, natomiast za chwilę zacznie wzrastać, dlatego że klimatyzator się nie wzbudził, jeszcze nie włączył, dopiero teraz startuje, ponieważ miał pomiar temperatury w pilocie i przestawiłem mu, żeby miał pomiar temperatury w jednostce wiszącej, pod, żeby załączył się, bo tutaj jest za ciepło mu było i nie chciał wystartować. Zresztą jednym z tych rzeczy, które może zaobserwujecie, a ja to powiem od razu, jest to, że Mitsubishi trzyma temperaturę bardziej w punkt, natomiast kuperek przestrzela tą temperaturę, czyli grzeje ponad i startuje poniżej tej temperatury ustawionej, zadanej. No taka specyfika pracy tych jednostek. Koledzy, którzy instalują gry, mówią, że to jest tak właśnie, że tak to jest.
A pamiętajmy, że to jest produkt, który pochodzi z fabryki Gree. No i co? Teraz jedyne, co możemy zrobić, to uzbroić się w cierpliwość i obserwować wskazania, ile to zużywa energii. Przy tych różnych wahaniach ten będzie zużywał trzysta pięćdziesiąt, tamten siedemset, ale gdzieś tam pod koniec dojdą one do swojego typowego zużycia i nie, nie będę Państwa zamęczał dłużej. Przy temperaturze minu, przy temperaturze plus trzy stopnie, plus cztery stopnie. Klimatyzator Mitsubishi Electric L N dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Średnia stała, jak jest załączony, grzeje dwadzieścia cztery na dobę. To jest w granicach dwustu siedemdziesięciu watów. Natomiast ten klimatyzator Cooper i Hunter, Cooper and Hunter Arctic, średnia jego przy temperaturze plus trzy, plus cztery stopnie to jest trzysta osiemdziesiąt watów. I tak wychodzi mi z tego testu, że te różnice nie są tak wielkie. Na pewno kultura pracy tu się różni, ale porównujemy dwa urządzenia, o jeden z, z dolnej półki, drugi z górnej półki, więc no niesprawiedliwe by było, żebyśmy wyciągali takie wnioski, że ten jest do niczego, a tamten jest super. Raczej to, że Mitsubishka jest, ma te swoje trzy plusiki za, to polega na tym, że jego skraplacz jest bardzo duży, czyli ten, ta jednostka wewnętrzna jest większa, że tam są te komponenty trochę lepsze, że może trwałość tego układu, że jest sterowany zaworem rozprężnym elektronicznym, natomiast kuperek no, jest sterowany przez kapilarę, że to jest może mniej zawodne, ale jednak mniej dokładne, szczególnie w tych w grzaniu, ale za to ma grzałkę tacy ociekowej i za to ma grzałkę karteru. Mitsubishi prawdopodobnie podgrzewa się przez, przez uzwojenie. No ale ten test miał pokazać, że jedno i drugie grzeje urządzenie. Na pewno dzisiaj, mając doświadczenie z tymi modelami, Nie zaproponowałbym L M do grzania, ponieważ to jest jednostka do wyglądania przy okazji do grzania. Natomiast A P Mitsubishi dla mnie byłby na pewno bardziej komfortowy jako dla instalatora, żeby polecić go Państwu do grzania. E, tańszy, niewyposażony, mniej bajerów. Mówimy o Mitsubishi seria A P. E, natomiast jeżeli chodzi o drugie źródło lub dogrzewanie i mówimy o, o tym, że ktoś ma kocioł gazowy, trochę fotowoltaiki i chciałby za wszelką cenę grzać jednak nie grzałką w, w bojlerze czy w grzałką w kotle dodatkową elektryczną, to są gdzieś rozwiązania, nazwijmy to z niższej półki, ale trzeba mieć tą świadomość, że klimatyzator na chłodzeniu chodzi kilka tygodni w roku w naszym klimacie, no może miesiąc, natomiast klimatyzator na grzaniu chodzi kilka miesięcy w roku. Jeżeli chcemy mieć spokój, to warto sięgnąć po tą wyższą półkę. I kiedy zastanawiałem się nad tym, jaką firmę wybrać do tego, aby montować u moich klientów firmę budżetową klimatyzatorów do grzania, bo jeżeli chodzi o klimatyzatory do chłodzenia, to A U X spełnia te moje oczekiwania, jeżeli chodzi o <clears throat> solidność. Natomiast jeżeli chodzi o grzanie, no to wiadomo, Mitsubishi Electric i Mitsubishi Heavy to są marki sztandarowe spod znaku trzech diamentów, ale kiedy oglądałem dane różne takie folderowe, no to wiadomo, te wszystkie klimatyzatory wyglądają świetnie, natomiast gdzieś zawsze potrzebne mi są dane, które są rzetelnymi danymi potwierdzonymi na przykład przez Eurovent na temat wydajności. Tak jak przy Mitsubishi Electric mam przed sobą tablicę wydajności M S Z L N dwadzieścia pięć, czyli ten, który ja mam, przy temperaturze minus dziesięć na zewnątrz, przy dwudziestu jeden stopniach wewnątrz, pobierać powinien czterysta dwadzieścia watów i wytwarzać dwa i czterdzieści kilowata ciepła. Prawda, że fajne dane?
A gdybyśmy sięgnęli teraz do innego sztandarowego modelu innej firmy budżetowej, ale tej, którą, która ma te dane napisane, to przy minus dziesięciu, tutaj mówimy o, o klimatyzatorze, który ma trzy i pół mocy grzewczej, minus dziesięć, on będzie miał trzy siedemdziesiąt jeden mocy i jeden dziewięćdziesiąt siedem pobierze. Ale już przy minus dwudziestu pięciu, bo tak jest reklamowany, przy dwudziestu dwóch stopniach temperatury na zewnątrz, na wewnątrz, a dwudziestu pięciu minus na zewnątrz, będzie, wyprodukuje dwa przecinek sześćdziesiąt dwa kilowata ciepła, ale zużyje jeden przecinek dziewięć kilowata energii. I te dane są dla mnie wiarygodne na tyle, że wprowadzam ten klimatyzator do swojej oferty. To nie jest tajemnicą, że jest to marka Rotenso i klimatyzatory, które mają wszelkie tabele wydajności dostępne dla mnie. Mogę zarządzać ciepłem, mogę ustalić, w jakiej temperaturze ma, do jakiej temperatury zewnętrznej klimatyzator ma działać, przy jakiej się nie włączy. Także tym uzupełnieniem mojej oferty będą teraz klimatyzatory Rotenso. Zresztą na kanale Klimatyzacja Katowice bardzo one są tam polecane i promowane. I to tak. Pomału zbliżamy się do końca tego długiego filmu, testu. I tak jak powiedziałem wcześniej, za chwilę będzie widać, że kuperek średnio bierze trzysta osiemdziesiąt watów przy tych warunkach, dwadzieścia trzy stopnie w domu, około trzech czterech stopni na zewnątrz, a klimatyzator Mitsubishi L N bierze dwieście siedemdziesiąt watów w tych samych warunkach. Dwa klimatyzatory z dwóch różnych półek, jeden sterowany zaworem elektronicznym, bez tacy ociekowej podgrzewanej i bez wygrzewu karteru grzałką, drugi, który ma nie ma elektronicznego zaworu, za to ma kapilary i grzałkę tacy ociekowej i karteru.
Jeden i drugi grzeją u mnie. Jeden grzał, może kuperek już bardzo nie grzeje, teraz na testy go włączyłem. Drugi grzeje, jak go zainstalowałem, tak chodzi cały czas właściwie. Oprócz pół miesiąca, kiedy prosił mnie jeden z youtubera pan, żebym pompę ciepła podał zużycie i wyłączył klimatyzator, ponieważ klimatyzator u mnie jest uzupełnieniem pompy ciepła. Także te wszystkie dane, te wszystkie dane za chwilę będą, jak Państwo widzicie, one są zapisane, one widnieją. Analiza, pozostawiam analizę Wam, drodzy widzowie, co wybrać dla siebie. Ja jeszcze raz powtórzę, żebym gdybym miał zainstalować jako jedyne źródło, poszedłbym w Japończyki. Jeżeli dodatkowe, to mogą być Chińczyki, ale jeżeli masz trochę pieniędzy, to te różnice nie są tak duże, żeby nie kupić czegoś, co jest pod znaku trzech diamentów. Dziękuję, pozdrawiam. Sprawdzone, polecone Nowato.